Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj nie udało się wspólnie wypić porannej kawy, a to dlatego, że no, od samego rana wiele, wiele innych działań i obowiązków, także wybaczcie, ale jesteśmy w takiej popołudniowej, popołudniowej relacji. Jedziemy przez miasto. No i to jest okazja, żeby, no bo samochód też w tych czasach covidowych i w tych czasach tego kryzysu spowodowanego wojną na Ukrainie stał się no, jeszcze, stał się biurem też w moim przypadku, stał się biurem i miejscem, gdzie przegadujemy różne rzeczy, gdzie, z którego prowadzimy odprawy i także miejscem, w którym mogę na chwilę zatrzymać się i z wami porozmawiać. No, dzisiaj dziesiątego, dziesiątego marca, no tak a propos, wy, wybaczcie jedną prywatę, poczynię na początku. Serdeczne życzenia dla jubilata z Poznania, nasz przyjaciel Jacek Jaśkowiak, prezydent, prezydent Poznania, ma urodziny. Jacku, keep finger crossed for you. Naprawdę wszystkiego, wszystkiego dobrego, trzymamy mocno kciuki za ciebie. Tak, dziękuję, pozdrawiamy całą Polskę. Widzę, że jest pani Monika z Sosnowca. Pozdrowienia dla naszego przyjaciela, prezydenta Sosnowca, Arka Chęcińskiego. I dziękuję, że, że jesteście, że się Państwo dołączyliście. To już jest piętnasty dzień wojny na Ukrainie, a, a za chwilę, dosłownie za dwa dni wypada, czy przypada dwudziesta trzecia rocznica przystąpienia Polski do struktur NATO. Architektem tego, przypomnę, tym, którzy nie pamiętają albo mniej interesują się tego typu, tego typu wydarzeniami, że architektem tego przystąpienia Polski wówczas do NATO, ale także do Unii Europejskiej był no, nieżyjący już minister Bronisław Geremek. Dzisiaj to nasze członkostwo w kontekście tej wojny nabiera zupełnie innego znaczenia. Widzimy, jak wówczas właśnie to wstąpienie było do NATO było, było ważne, jak daje, no i daje dzisiaj, miejmy nadzieję, że daje dzisiaj gwarancję, gwarancję bezpieczeństwa. No niestety nie światowego pokoju. To jest, to jest to, co nas smuci. Ja sobie też z tym osobiście nie umiem poradzić, że okej, z jednej strony my póki co możemy się tutaj czuć bezpiecznie, oby jak najdłużej, ale, ale z drugiej strony, ale z drugiej strony ci, którzy mieszkają nieopodal nas, godzinę lotu z Wrocławia, tak, bo z Wrocławia do Kijowa lecimy, jak pamiętam, jak latałem, to jest godzina piętnaście, godzina dwadzieścia, do Lwowa czterdzieści pięć minut. Czyli można powiedzieć, że w zasięgu ręki jednak dzieją się rzeczy złe i niedobre.
Efekt tych, efektem tych złych i niedobrych rzeczy jest oczywiście duża fala uchodźców, którzy napływają stale do, do Polski, bezpośrednio przekraczając tą granicę naszą wschodnią, ale wielu także, wielu także Ukraińców przyjeżdża do Polski naokoło przez Mołdawię czy Mołdowę i, i, i Rumunię, ale w efekcie trafiają tutaj, tutaj do nas, a, a naszym zadaniem jest im, jest im tutaj wszystkim, wszystkim pomóc. Dane z dzisiaj są takie, że do Polski, do Polski przyjechało już półtora miliona Ukraińców. Półtora miliona. Nie byliśmy, nie jesteśmy, jeszcze długo nie będziemy gotowi, mówiąc wprost, na, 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 na przyjęcie tak dużej, tak dużej grupy ludzi. Warszawa dobrze ponad dwieście tysięcy, Kraków ponad osiemdziesiąt tysięcy, Wrocław to już jest pięćdziesiąt plus. To są te trzy ośrodki, gdzie najwięcej przyjeżdża cudzoziemców z Ukrainy. No i za chwilę będą się rzeczywiście pojawiać pewne nowe, nowe wyzwania. Tak? Dotychczas mieliśmy na przykład w we wrocławskich szkołach cztery tysiące i przedszkolach ponad cztery tysiące dzieciaków z Ukrainy. Już od początku, od początku wojny jest, jest półtora tysiąca, od półtora tysiąca, tak? No bo oni tu, tu przyjeżdżają, to przyjeżdżają rodziny relatywnie młode, na ogół kobiety z dziećmi, żeby te kobiety mogły też zająć się swoimi sprawami, ale także mogły w miarę szybko stać się aktywne zawodowo. Przecież na tym nam wszystkim też zależy. Muszą w jakiś sposób, czy my musimy pomóc w zaopiekowaniu tych, tych, tych dzieci, czy to w przedszkolach, czy w szkołach. Oni nie mogą liczyć na instytucję babci, na instytucję dziadka, na opiekunkę. To są też bardzo często osoby no, no niezamożne, mówiąc bardzo, bardzo wprost. Dlatego, dlatego przed nami bardzo duże wyzwanie, dlatego też, dlatego też no, <laughs> formatujemy ten system wrocławski na, na nowo, choć jest to bardzo trudne i tutaj wszystkich proszę o zrozumienie, wszystkich proszę o, o wyrozumiałość. Teraz też wracam z naszego M P W I K, gdzie spotkałem się z zarządem i z kierownictwem. Rozmawiamy o tym, aby wykorzystać tak dostępne przestrzenie, także pod taką właśnie funkcję. Byliśmy na Grobli, udało nam się tam kilka takich miejsc wskazać, obojętnie jakie dzisiaj nie nazwiemy, no to czy to przedszkole, czy jakieś punkty, punkty opieki dziennej nad, nad dziećmi, to, to będą z całą pewnością miejsca, gdzie obywatele Ukrainy no, będą, będą mogli, no, będą mogli, będą mogli wiedzieć, że ich dzieci są zaopiekowane. To, no dobrze, Hmm, znaczy niedobrze, bo to jest duże wyzwanie przed nami, choć niektórzy, którzy piszą i którzy komentują, no, pff, nie będę, że tak powiem, właśnie ja komentował poziomu tych komentarzy, po prostu, po prostu nie będę. Natomiast wczoraj wam pokazywałem, bo każdego dnia przygotowujemy nowe miejsca, no bo przyjeżdżają nowe pociągi. Jestem także w kontakcie z moimi kolegami, prezydentami miast na wschodzie, na wschodzie Polski. To jest bardzo często, to nie wiem, dzisiaj rozmawiam, dzwoni do mnie nasz kolega Kuba, prezydent Chełma, i mówi: Jacek, no o trzynastej wyjeżdża pociąg, tysiąc osób, prawda? I to co, co chwilę to, to wszystko tak jest ko- koordynowane, że nie ma takiej, takiej centralnej jakiejś koordynacji. Musicie Państwo sobie też z tego zdawać sprawę, stąd my jesteśmy, ja i moi współpracownicy, którym bardzo dziękuję za, za to wszystko, co robią. My jesteśmy, że tak powiem, uczestniczymy w procesie bardzo często takiego indywidualnego, ręcznego jakby sterowania, przyjmowania informacji, podawania ich, podawania ich, ich, ich dalej. Także, no ale dobrze, że, że ta sieć samorządowa działa, że, że jest współpraca, że jest współpraca pomiędzy miastami i dzięki temu także rozwiązujemy wiele problemów, a już na pewno mamy, mamy informacje na, na czas. Nawet jeżeli one są nieprecyzyjne, to, no to, to jednak pomagają, to jednak w dużej mierze pomagają nam, pomagają nam się organizować, choć mówię, przy takich liczbach to jest bardzo trudne, dlatego bardzo, bardzo proszę, czy Wrocław jest przygotowany, pyta pan Piotr, na przyjęcie pół miliona uchodźców z Ukrainy. No nie jest przygotowany, no przecież to jest oczywiste, że nie jest przygotowany. Jak ma być przygotowany, jak nas tutaj mieszka siedemset osiemset tysięcy? No to, to, to nie jest, to nie jest przygotowany. No bo na taką sytuację się nie można przygotować. No, tak samo na taką sytuację krytyczną nie przygotowuje się infrastruktury szkolnej, nie wiem, sportowej, transportowej, tak? Widzimy, że jest więcej, więcej pasażerów w autobusach i, i w tramwajach. No to pewnie jest także efekt tego, że benzyna już kosztuje ponad siedem, <laughs> ponad siedem złotych, ale, ale no to, to, no to tak jest, to, to, ale to wcale nie znaczy, że ja mogę dostawić ci dodatkowe tramwaje czy autobusy, bo ich po prostu, bo ich po prostu nie ma. <laughs> Trzeba by je kupić, a żeby je kupić, trzeba mieć pieniądze, a nawet jakby były pieniądze i byśmy je kupili, to trzeba poczekać, aż zostaną wyprodukowane. No to jest taka prosta historia. To nie wiem, no na, na głupi mebel w kuchni się czasami czeka kilka miesięcy. No to przecież wszyscy jesteśmy dojrzali i, i rozsądni, wiemy po prostu, jak to wygląda. Także nie można być przygotowanym, żadne państwo nie jest przygotowane na kryzys uchodźczy, w ramach którego przyjeżdża nagle, nagle półtora, a to nie koniec, bo licznik bije cały czas. Licznik cały czas bije, bo konflikt zbrojny trwa, ludzie uciekają, bo chcą żyć. Tak więc y, musimy, musimy Musimy to wszystko po prostu rozumieć. Ja będę konsekwentnie, nawet jeżeli to się komuś nie, nie podoba, będę o tym mówił, że musimy uzbroić się w cierpliwość, musimy, musi w nas wystarczyć energii do, do pomagania, musimy być empatyczni, wyrozumiali. Musimy wykazać się pewną solidarnością. Koniec, kropka. Tak ja przynajmniej myślę. Nie tylko jako prezydent, ale jako po prostu wrocławianin. I tyle. Wczorajsze miejsca uruchamialiśmy, pokazywałem wam, pokazywałem wam ulicę, pokazywałem wam ulicę Gwarną, tak? Te miejsca już są dzisiaj zapełnione. Te miejsca są już dzisiaj zapełnione. To są akurat miejsca, które prowadzi nasz młodzież, nasze młodzieżowe, nasze młodzieżowe Centrum Sportu. Te miejsca są już pełne. Ja wczoraj tam byłem wieczorem, pamiętacie tą relację? Myślałem, że myślałem, że uda się ich jeszcze nie zapełnić, że tak powiem szybko. Już są zapełnione. Pokazywałem wam wczoraj, jak wyglądają miejsca w porcie lotniczym, w starym terminalu, na starym terminalu. Dzisiaj już też są za, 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 zapełniane. Uruchomiliśmy kolejne miejsca. To jest akurat Centrum Kreatywności Talent. To jest dzieło pani dyrektor Sulei. To jest ulica Jedności, Jedności Narodowej. Też zapewne za chwilę zostanie, zostanie, te miejsca zostaną zajęte. No i przygotowujemy, i przygotowujemy po prostu kolejne miejsca, bo, bo kolejne pociągi, tak jak wam powiedziałem, po prostu, po prostu jadą. Tak więc bardzo, bardzo proszę o zrozumienie, o zrozumienie tej całej złożonej skądinąd sytuacji i tego, że nie wszystko można w tych warunkach idealnie, idealnie zaplanować, a na pewne rzeczy z całą pewnością będziemy jeszcze potrzebować w ogóle czasu, a przede wszystkim pieniądze, dlatego tak ważne jest i wszyscy powinniśmy postulować i wszyscy powinniśmy być rzecznikiem tych spraw, aby po pierwsze dobrze zmieniły się przepisy prawa, tak aby można było, tak aby można było, tak aby można było efektywnie pomagać. Dwa, potrzebne są pieniądze i to zarówno krajowe, jak i europejskie, które powinny bezpośrednio trafić do samorządu. I trzy, moi drodzy, w tej całej trudnej sytuacji nie możemy się dać po-, podzielić. Także po prostu no, dajmy odpór tym, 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 tym wszystkim, nie wiem, trollom putinowskim, nieputinowskim, tym wszystkim pro-, prowokatorom, prowodyrom, którzy po prostu próbują, próbują w jakiś sposób, no, dzielić nas. No, nie dajmy się podzielić, musimy stanowić jedność w tej, w tej, w tej bardzo trudnej, tej bardzo trudnej sytuacji. Tylko wczoraj, tylko wczoraj na, na, na dworzec, słuchajcie, trafiło od nas cztery tysiące kanapek, wydaliśmy siedem tysięcy porcji ciepłych posiłków. To przygotowują organizacje pozarządowe, przygotowuje M O P S, przygotowuje technikum gastronomiczne, tak jak wczoraj pokazywałem. Od dzisiaj, od dzisiejszych, powiedzmy, wieczornych transportów będziemy, będziemy dostarczać także Taki pakiet wsparcia to już jest w tej chwili przygotowywane właśnie na terenie naszego M P W I K przy udziale wolontariuszy. Na marginesie wszystkim oczywiście wolontariuszom nisko się kłaniam i bardzo serdecznie dziękuję. Na, na, na dworcu i w tych pakietach będzie także dostępna ta oto bezpłatna nasza gazeta, publikator, tym razem, tym razem wyłącznie w języku ukraińskim. Wrocław dla Ukrainy. Przygotowaliśmy to, tu jest taki niezbędnik, niezbędnik opisujący, opisujący różne działania, opisujący te wszystkie formy wsparcia, na które można liczyć, niezbędne telefony. Oprócz tego, że to będzie na dworcu, to to będzie także dostępne w bardzo różnych, bardzo różnych, bardzo różnych miejscach. Co ja jeszcze Wam chciałem powiedzieć? A, dziękuję, że odpowiedzieliście na apel i że przynosicie koce, śpiwory, poduszki, materace na stadion Wrocław, na Tarczyński Arenę. Bardzo dziękuję. Pojawiły się już pierwsze pakiety. Naprawdę, naprawdę wielkie, wielkie dzięki. Przypominam, wejście W dwa, wjazd przez bramę B, od poniedziałek, piątek od dziewiątej do dwudziestej, sobota od dziewiątej do, do piętnastej. Po prostu zawoźcie tamte te, te, te rzeczy. Dziękuję bardzo naszemu M P K, bo wozi, wozi w nocy i w dzień. Przewozimy Ukraińców do punktów albo docelowych, albo do punktów tymczasowych noclegu. Także bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. No, rozrasta nam się ta sieć świetlic. Dzisiaj też taką świetlicę odwiedziłem, a to pokażę wam, pokażę wam jeszcze. No, poza tym, że myślimy właśnie o kolejnych przestrzeniach i takie też przed chwilą oglądałem i wybierałem. Także no, nasze życie teraz na tym, jakby wokół tych spraw się toczy. Rano, wieczorem i w południe sztaby kryzysowe, kolejne połączenia, wizyty w kolejnych miejscach. No i pracujemy, pracujemy, analizujemy, monitorujemy tę sytuację. To jest wszystko, co możemy w tej chwili zrobić. No, poza tym obserwujemy już też niestety pewien ruch spowodowany wzrostem cen, cen paliw i, i towarów, jeżeli chodzi o miejskie inwestycje. Już widzę, że te przetargi, które robimy, wychodzą dużo, dużo drożej. Także musimy być przygotowani naprawdę, moi drodzy, na... Nie chcę w ogóle straszyć i bardzo mi przykro, że te moje połączenia oznaczają ostatnio same takie, powiedzmy, mało smutne, ma, mało radosne informacje, ale umówiliśmy się na początku tej kadencji, że ja nie będę nikogo oszukiwał. Nie będę nikogo oszukiwał, ale nie jest łatwo. I widzę to właśnie po tych przetargach, które w tej chwili robimy, gdzie, gdzie, gdzie oferty przychodzą cenowo no, na dużo większe kwoty niż, niż zakładaliśmy. No ale wzrost cen paliw, stal w ciągu kilku dni tak naprawdę ceny stali wzrosły o sto procent i tak dalej, i tak dalej. Ja wiem, że to niektórych ciągle nie obchodzi, ale mnie obchodzi, bo ja odpowiadam za, za budżet. Także będę mówił niestety coraz częściej, że na coś nas nie stać, albo że na coś musimy poczekać, albo na coś musimy zaczekać. Wiem, że to się będzie spotykało z niewielkim zrozumieniem albo małym, U niektórych, no ja bym powiedział, trudno. Trudno. No dobra, to ja kończę, bo dojecha, dojechaliśmy, jesteśmy już na miejscu, na Nowym Targu. Idziemy tutaj, coś załatwiamy, idziemy dalej do ratusza, będziemy, moi drodzy, w, w kontakcie, także dziękuję wszystkim za wszystko i no i trzymajcie się po prostu. Będę informował o tym, co robimy w ramach tych działań pomocowych, ale także będę informował o tym wszystkim innym, co się dzieje. Do zobaczenia. Hej, hej.